Sobie z tym poradzą.
Milion Magda Nawałka, on w ogóle we Wrocławiu nie wygrał ani Prowatasa Jagiellonii, ani Górnika. Jako selekcjoner przegrał tu ze Słowacją i zremisował ze Szwajcarią. Może do trzech razy sztuka, jak mówili nasi reporterzy. Świetne włączenie się Kapustki. Kapustka, jego pierwszy mecz od pierwszej minuty w narodowej reprezentacji. Milik, gol! Fantastyczny początek meczu polskiej reprezentacji. Trzecia minuta, 1-0. To jest złoty chłopak, Bartosz Kapustka, 18-latek. Przez, nie wiem, 10 minut gry w reprezentacji ma dwie bramki i dwie asysty. Nie można zacząć lepiej. Pytanie, jak ktoś zaczyna grę w kadrze od takiego poziomu, to co będzie dalej? 10. bramka Arka Milika.
Teraz powtórka tej akcji, popatrzmy. Przejął piłkę Bartosz Kapustka, natomiast tutaj doskonałą pracę wykonał Arkadiusz Milik, który cały czas balansował, tańczył, szukał pozycji. Wolnej pozycji za plecami defensora czeskiego i w tym ostatnim momencie zdołał wyskoczyć, skontrować doskonałe dośrodkowanie. Tutaj no, dostarczył idealny punkt piłki.
I jeszcze jeden na trybunach. Arek Milik tym razem w narożniku boiska. 12. minuta. Milik, Czech wychodzi i szansa! Bramka! 2-0! I to jest bramka Tomasza Jodłowca. 40. mecz w reprezentacji. Debiutancki gol Jodłowca. Druga okazja biało-czerwonych, druga zamieniona na bramkę. Ma swój wielki moment w reprezentacyjnej karierze. 30-letni piłkarz Legii Warszawa. Popatrzmy, Jodłowiec. Świetnie wyszedł w powietrze, no i 2-0.
No tutaj doskonałe dośrodkowanie. Wykorzystany ten ruch na dalszy słupek poprzez Tomasza Jodłowca. Pomógł mu troszeczkę Michał Pazdan, który wprowadził lekką dezorientację.
Połowy. Wacek. Rybus blisko, także zszedł Jodłowiec. No i świetnie piłkarz Tereka. Jodłowiec. A i to jest nieudane zagranie. Uwaga, Krejci! Ależ bramka! 2-1. No i tutaj pokpił sprawę nasz reprezentant, bo asystę zalicza właśnie przy trafieniu Krejciego w 41 minucie Tomasz Jodłowiec.
No bramka niesamowita, no wyjątkowej urody. Nie była to łatwa piłka do przyjęcia, widzimy, skozłowała, natomiast nawet z takiej nie zastanawiał się. Wydaje mi się, że tutaj decyzja została nagrodzona. Nie próbował jej zdominować do samego końca, tylko w tym pierwszym momencie, ale przymierzył, widać, wewnętrzną częścią lewej stopy. Ominął Michała Pazdana.
Gol. Wybita piłka przez Pazdana, haruje. Piłkarz Legii jak tylko może. Jest okazja dla biało-czerwonych. Będzie szansa na kontrakcję i na trzecią bramkę. Jest Mączyński, byle zagrać dokładnie. Okazja i będzie 3-1. Tak! Kamil Grosicki 70. minuta! Polska, Czechy 3-1. To jest popisowa akcja biało-czerwonych.
No, trzeba to nazwać popisową kontrą biało-czerwonych.
Kamil Grosicki grający we Francji, w Rennes, pokazuje, no wiemy dokładnie, co pokazuje. Módlmy się za Paryż, napisane po angielsku na koszulce skrzydłowego naszej reprezentacji. W ciągu kilku dni kolejne trafienie Grosickiego.
No tutaj jeszcze raz widzimy, jak to wszystko się zaczęło. Zaczęło się od stałego fragmentu gry i doskonałego wybicia piłki przez naszego środkowego obrońcę. I tutaj to trzeba pochwalić. Mimo wszystko Arka Milika również. Pierwszy Krzysztof Mączyński, który opanował tutaj piłkę w odpowiednim momencie, dogrywa do Arka Milika. Już on miał sytuację strzelecką, ale absolutnie nie było tutaj myślenia o sobie, było myślenie o zespole. Lepiej ustawiony Kamil Grosicki, który puentuje tą kontrę i daje prowadzenie 3-1. Będzie się grało dużo łatwiej.